Magazyn żużlowy W Paszczy Lwa. Sponsorem relacji jest Allegro, Pizzeria i Klub, ulica Czartoryskiego siedemnaście, telefon trzydzieści cztery trzysta dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery.
Witam serdecznie wszystkich kibiców Włókniarza w kolejnym odcinku magazynu żużlowego W Paszczy Lwa. Moim Państwa gościem jest dzisiaj nowy trener Dospelu Włókniarza Częstochowa, Grzegorz Dzikowski. Witam, panie Grzegorzu.
Dzień dobry, witam.
Panie Grzegorzu, no witam po czterech latach przerwy znowu w Częstochowie. Jakie były kulisy tego powrotu do Częstochowy?
No właśnie, to wszyscy zadają redaktorzy pytanie, jakie były kulisy. No, no chyba normalnie jak w takich wypadkach bywa. Najpierw wstępne rozmowy, ustalenie pewnych szczegółów, podpis, jestem. No nie ukrywam, że mm, bardzo krótko to trwało, gdyż rozmawialiśmy zdecydowanie wcześniej o tym, no ale pewne sytuacje związane również z żużlem nie, nie, nie pozwalały mi podjąć tej decyzji. No ale w końcu zdecydowaliśmy się, nie ukrywam, że konkretne rozmowy trwały bardzo krótko. Wstępne, dłużej. No i tak to właśnie wyglądało. Nie będę się tam rozwodził nad szczegółami. Najważniejsze, że doszliśmy do porozumienia. Jestem i trzeba to wszystko jakoś poukładać według mojego planu, którego co niektórzy kibice znają z dwa tysiące dziewiątego roku, gdzie zdobyliśmy medal brązowy, ale zdobyliśmy i, i postaramy się w tym roku powtórzyć sytuację, żeby zdobyć medal może innego koloru.
W niedzielę debiut w roli trenera. Pierwszy mecz z Wrocławiem wygrany pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć. Jak ta drużyna się prezentuje na, na pierwszy rzut oka?
No wynik, jaki uzyskaliśmy tutaj, był w Częstochowie w czwartek. No, z pozycji trenera uważam, że to był bardzo dobry wynik. Od razu na pewno już nasuwa ci się, Rafał, pytanie, ale bonusa żeśmy nie zdobyli. No niestety, patrząc na y, poziom Ekstraklasy, do tej pory nie potrafię znaleźć sobie odpowiedzi, co było powodem, że taka drużyna zdobyła y, tylko trzydzieści dwa punkty. Nie wiem, może potrzebuję więcej czasu, żeby do tego dojść. Na mnie, dla mnie w tej chwili, yy, znaczy w tej chwili nie znalazłem na to odpowiedzi.
Nie mamy bonusa, ale to nie jest wielki problem, dlatego, znaczy nie jest to duży problem, dlatego że jeszcze zostało nam bardzo dużo kolejek. Można to wszystko jeszcze odrobić na innych drużynach.
W dwa tysiące dziewiątym roku współpracował pan z Jarkiem Dymkiem ściśle w sztabie szkoleniowym był Jarek. Jesteście znowu. Jak ta współpraca będzie się układała? Czy, czy to jest odpowiednia osoba na odpowiednim stanowisku?
Uważam, że tak. Ta współpraca w dwa tysiące dziewiątym roku, nie, nie mam żadnych zastrzeżeń co do Jarka i myślę, że w tym roku również nie powinno być problemu, dlatego że poznaliśmy się wtedy bardzo dobrze, ustal- były ustalone pewne zakresy obowiązków i żeśmy się ściśle trzymali swoich, co przy tej współpracy dawało dobre efekty. Uważam, że i w tym, i teraz też damy sobie radę.
W tym sztabie szkoleniowym Włókniarza jest pan, jest Jarek Dymek, jest także Józef Kafel. Znacie się chyba z lat osiemdziesiątych z toru. Co pan sądzi o Józefie i czy tutaj będzie też ingerencja w zakres jego obowiązków? Czy pan też będzie zajmował się młodzieżo-, młodzieżowcami Włókniarza?
Młodzieżowcami, jeśli idzie o pierwszą drużynę, tak, młodymi zawodnikami przed licencją, to już jest zakres obowiązków Józka. Już żeśmy to spokojnie sobie przedyskutowali. Teraz będzie więcej czasu, dopracujemy to. Uważam, że chyba Józek, znaczy na pewno Józek jest odpowiednią osobą na odpowiednim miejscu, co nie znaczy, że on będzie się za, zajmował tylko. Po prostu y, wspólnie będziemy sobie w naszych y, y, obowiązkach pomagać, co da na pewno większy efekt, bo zawsze mówię, że co dwie głowy to nie jedna, co jeden trener nie dojrzy, dojrzy drugi. Spotkamy się, przedyskutujemy, y, y, znajdziemy jakieś formy treningu dla zawodników młodych i, i y, taka właśnie współpraca da efekty. No, tylko że wiadomo, że praca z młodzieżą nie jest łatwa i nie jest krótka. Jest to w czasokresie no, minimum dwóch, trzech lat. Ja do tej pory nie miałem takiego komfortu pracy w tak długim okresie, no bo wiadomo, trener to jest taki, można powiedzieć, najemnik. Na ogół rok, dwa w jednym klubie, w drugim. Duża rotacja jest i, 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 i efekty na pewno z czasem powinny być.
Przed tym sezonem został pan zatrudniony przez Ekstraligę jako komisarz toru.
Był pan na, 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 na paru meczach, pełnił pan tą funkcję. Wiadomo, że nie można tego łączyć z pracą w drużynie żużlowej. Były jakieś problemy z unieważnieniem tego kontraktu z Ekstraligą?
Podczas pierwszego y, takiego spotkania organizacyjnego, jeśli idzie o, o, o komisarzy torów, ja zadałem właśnie to pytanie. Nikt konkretnie mi nie odpowiedział ale, na to, ale też nikt mi nie powiedział, że nie. No i jeśli idzie o, o, o tą sprawę, to nie było żadnego problemu. Bardzo przychylnie do tego się odnieśli włodarze Ekstraligi. Po prostu musiałem zawiesić tą działalność na czas pracy jako trener. No tych funkcji nie można łączyć i dla mnie to jest normalne, bo uważam, że jakby połączenie tych funkcji raczej jest niemożliwe. A co do komisarza toru, uważam, że to jest jeden z, znaczy no nie jeden, jest to bardzo mądry pomysł, tylko jest kwestia dogrania pewnych spraw i, i zakresu obowiązków i, i możliwości tego komisarza toru, bo zauważmy, że tory stają się bezpieczniejsze, jest więcej walki na torze, co można powiedzieć, widać już to gołym okiem, ponieważ nie przypominam sobie sezonu, żeby było tyle zwycięstw gości na meczach. Na pięć meczy, nie wiem, która to była kolejka, piąta zdaje się czy szósta, na pięć meczy w Ekstraklasie cztery wygrali goście. No to też o czymś świadczy.
Jedziemy teraz kolejny minimaraton żużlowców Włókniarza, w czwartek mecz w Tarnowie, w niedzielę mecz z Zieloną Górą u siebie. Jakie nastroje przed tymi meczami i który z tych przeciwników wydaje się trudniejszy?
Wydaje mi się, że, że nie ma teraz przeciwników przede wszystkim łatwych. Tak jak wcześniej wspomniałem, poziom tej pierwszej ligi wyrównał się. No, są może dwie drużyny, które są słabsze, widać to po wynikach, ale generalnie Tarnów i Zielona Góra należą do zespołów, no, można powiedzieć, dobrych. I tutaj bym nie, nie, nie upatrywał, który łatwiejszy jest przeciwnik, który mocniejszy. Nawet biorąc pod uwagę to, że, jeden, że z Tarnowem jedziemy na wyjeździe, a u siebie z Zieloną Górą, która w Tarnowie przegrała do, dwudziestu, do trzydziestu dwóch punktów, nie?
Ale o, obie drużyny są do pokonania, wydaje się panu?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Na pewno nie jedziemy na żadną wycieczkę i z założeniami, że żeby odjechać to i po dobry wynik. Jedziemy z nastawieniem wygrania, a podstawy mamy, no bo ten skład, który posiadamy, uważam, że jest bardzo mocny. Postaramy się sprawić niespodziankę, przywieźć te dwa punkty.
Ten skład Włókniarza do tej pory przeważnie jeździł Rafa, Rafał Szombierski. Mirek Jabłoński dostawał szansę tylko gdy któryś z zawodników nie mógł dojechać na mecz. No jest problem z K S M-em, żeby Mirek jeździł, musiałoby być dwóch juniorów z dwa pięćdziesiąt w składzie. Bierze pan w ogóle taką ewentualność pod uwagę, żeby Mirek jeździł w składzie Włókniarza w meczach?
Oczywiście, oczywiście, że tak, ale w tej chwili nie myślę o tym problemie, bo po tym pierwszym meczu no, nie ma takiej potrzeby. A tak jak wspomniałeś, Rafał, no, musielibyśmy się osłabić młodzieżowca, wśród młodzieżowców, żeby wzmocnić się w seniorach. No, tutaj nie mam tego pola manewru i, i, i jest to no, spowodowane, wiadomo, K S M-em. Pomyślimy może o innych jakichś rozwiązaniach, chociaż no, co tu myśleć, jak K S M wszystko torpeduje, a zmienników no niestety na rynku już nie ma.
E, Taką bolączką, to zauważyli kibice, pewnie pan też zauważył w niedzielę Włókniarza, jest, są starty zawodników. Będzie pan pracował nad tym elementem podczas treningów?
Oczywiście i kibice <laughs> zauważyli to i ja na, na, na analizie pomeczowej zwróciłem na to uwagę. No dzisiaj miałem właśnie w planie y, przynajmniej potrenować, no bo y, ten element nie wypracuje się w ciągu jednego treningu. To jest element, który, nad którym trzeba pracować cały czas. Było to widać bardzo wyraźnie, kiedy goście odjeżdżali nam od pierwszego momentu, no ale ja bym określił tą drużynę jako drużynę walczaków. Proszę zauważyć, co zawodnicy robili na torze podczas przegranych meczów. Wal cztery okrążenia non-stop, każdy walczył. Może tutaj popełnili mały błąd w przełożeniach, że nastawili się na trasę, zapominając o startach, nie? No na pewno, na pewno będziemy nad tym pracować. Tak jak wcześniej wspomniałem, miałem dzisiaj w planie trening. Porozmawiałem z młodymi, znaczy z Łęgownikiem i Szczają, żeby wzięli motocykle rezerwowe i nad tym elementem chciałem popracować, no ale no niestety aura w tym roku jednak żużla nie rozpieszcza. Następny trening musiałem odwołać. No jutro środa, to nie jest raczej moment, żeby przed ligowym meczem trenować i, i, i bo Raczej jest to niewskazane.
Mieszka pan na co dzień w Gdańsku, na pewno kibiców też interesuje ta kwestia, czy będzie pan dojeżdżał na mecze, czy będzie pan w Częstochowie mieszkał, bo odległość jest bardzo duża.
To jest pięćset kilometrów. Czy to jest duża odległość? Są to cztery godziny, jestem w Częstochowie, tak na marginesie. A w ogóle na pewno w planie, w rozmowach z, z prezesem uzgodniliśmy pewne rzeczy. Na pewno będę w większości tutaj w Częstochowie, bo tak jak wspomniałem, z Józkiem chcemy no, wypracować jakiś taki system treningów i, i tak jak powiedziałem, dwóch to zawsze szybciej znajdzie błędy podczas treningów i, ta współ- i, i żeby ta współpraca była, będę musiał być zdecydowanie więcej na miejscu tutaj w Częstochowie niż w Gdańsku, bo no, takie mamy plany.
Taką piętą achillesową drużyny Włókniarza w tej pierwszej części sezonu byli juniorzy. No, by, było bardzo dużo słabych meczów. Teraz mecz z, ze Spartą Wrocław, no chyba kapitalnie Artur Czaja, Hubert Łęgowik. Jest potencjał w tych chłopakach?
Zgadza się. Analizując sobie ich dotychczasowe starty, można to było zauważyć, że to jest taka właśnie pięta achillesowa i obawiałem się tego startu, no ale to, co zobaczyłem, to, to znowuż następne pytanie mi się nasunęło, co było powodem, że do tej pory nie potrafili pokazać swoich całych umiejętności, a tutaj pojechali naprawdę jak dojrzali młodzieżowcy. No, ten bieg w Artura Czai, który wyprzedził dwóch seniorów na trasie, no to oglądałem wielokrotnie i, i byłem zaskoczony, dlaczego ten chłopak nie jechał do tej pory, a raptownie jakieś nastąpiła metamorfoza. No fajnie, fajnie, że to się stało. Również Hubert pokazał, że potrafią na torze współpracować, bo zauważyłem, że oni się szuka- szukali, patrzyli na siebie i, i ten właśnie element jazdy parowej u nich nie jest obcy. I to jest takie, takie bardzo pozytywne u nich. No i przede wszystkim trzeba teraz skupić się na tym, żeby oni tą formę utrzymali jak najdłużej, żeby z powrotem nie wrócili, żeby to nie był taki wyskok jednorazowy. No potencjał, tak jak powiedziałeś, jest. Na pewno jest. Na pewno y, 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 dołożę wszelkich starań, żeby ten poziom, który prezentowali teraz, był do końca sezonu.
Wróćmy może na chwilę do roku dwa tysiące dziewiątego. Wtedy brązowy medal drużyna pod pana ręką zdobyła w Ekstralidze. Nie miał pan trochę żalu do prezesa Maślanki, że nie przedłużył kontraktu z panem?
Nie, ja wtedy sam zrezygnowałem. Były, były na ten temat rozmowy. Doszedłem do pewnego wniosku, że Muszę dać sobie trochę przerwy i nie żałuję tej decyzji. Stało się tak, a nie inaczej. Nie wracajmy do tego.
Przez te trzy lata przerwy nie odszedł pan od żużla, był Lubelski Węgiel między innymi, jeszcze, jeszcze jakiś klub?
Zgadza się. Znowuż był lubelski Węgiel i znowuż nie była to taka decyzja też, dlatego że w mojej karierze trenerskiej nigdy nie miałem takiej możliwości dłuższej pracy w jednym klubie. Zawsze na ogół byłem wzywany, jak się coś pali.
No tam zajął pan miejsce Rafała Wilka.
Tak, ale to była już szósta kolejka, ta drużyna była, można powiedzieć, nie na górze, gdzie plany były, wielkie plany awansu, a, a po kilku kolejkach okazało się, że punkty stracone w Krośnie, u siebie z Piłą i tak dalej, nie dawały możliwości awansu. I wtedy zadzwoniono do mnie, bo coś się działo. No przyjechałem, zobaczyłem, co jest i znowuż nie miałem dosłownie czasu, gdyż do pierwszego meczu zostały mi dwa dni. Na dziewięć meczy wygrałem osiem, wygraliśmy, przepraszam, osiem, awansowaliśmy i y, udało się, no wiadomo, y, w następnym sezonie y, znowuż nie pracowałem, przerwa, no i, i znowuż też w takiej samej roli y, y, no takiego, powiedzmy, zastępcy y, pracuję tutaj, chociaż mówię, no nie ma tragedii. Widać musi tak być, że muszę wskakiwać <laughs> do drużyn w trakcie sezonu. Chociaż życzyłbym sobie właśnie, żeby lepiej by dla mnie i, i, i w ogóle by było, żeby ten skład ustalać łącznie tak z trenerem, ale co nie znaczy, że ja coś mam pretensje do ustawienia składu. Nie, nie, ja wręcz przeciwnie. Uważam, że ta drużyna naprawdę została zbudowana bardzo dobrze, a to powiedziałem wcześniej, że jest to drużyna walczaków. Tu nie ma takiego, powiedzmy, zawodnika, jakby to określić,
Odstającego?
takiego spokojniejszego czy coś tutaj. Ci zawodnicy naprawdę gryzą ten tor. To mówię na podstawie tego ostatniego meczu, nie?
Nie mam więcej pytań, dziękuję panu bardzo za czas poświęcony. Państwu również dziękuję za uwagę i zapraszam na przyszły tydzień, kiedy wyemitujemy kolejny odcinek magazynu W Paszczy Lwa.
Magazyn żużlowy W Paszczy Lwa.